Jest ze mną kolejna rzeczniczka i kolejna przed nami rozmowa prostym językiem o ubezpieczeniach, Agata Wiśniewska, AEGON. I, i porozmawiamy o tym, a, o dzieciach. No dwie, dwie matki.
O dzieciach, tak.
A mamy takie dzieci trochę starsze już i te dzieci mają jakieś plany, aspiracje. A, czy nas będzie na to stać, na te plany i aspiracje, zwłaszcza jak dzieci przyjdą i powiedzą: mamo, jadę na studia za granicę.
Yy, jeśli o to nie zadbamy, to nie będzie nas stać najprawdopodobniej, no chyba że mamy odłożoną jakąś poduszkę finansową, albo dobry spadek, albo fantastycznie, albo fantastycznie zarabiamy.
Jeśli ma dzieci, się nie ma takich odłożonych.
Zazwyczaj się nie ma odłożonych, poza tym też wchodzimy w taki moment bardzo często jako rodzice, że jak pojawiają się dzieci, to skąpimy na swoich wydatkach, bo już odkładamy na, na dzieci. No ale właśnie, skoro jesteśmy przy odkładaniu, to po to są między innymi ubezpieczenia, żeby na te dzieci pomóc nam odłożyć. I o ile osoby, które pracują, nie wiem, w korporacjach, zarabiają dużo powyżej średniej krajowej i tak dalej, i teoretycznie w takim potocznym rozumieniu stać ich na e, oszczędzanie e, na dzieci,
A to wcale też nie jest proste.
to nie jest proste, bo nie jesteśmy chyba przyzwyczajeni do takiej systematyczności, ale chcę powiedzieć, że e, to się wydaje takie oczywiste, tak?
Dokładnie.
Ktoś tam dobrze zarabia, jest w tej grupie średnio zamożnych, stać go na odkładanie dla dzieci. To o produktach, o których chciałabym się porozmawiać, czyli o ubezpieczeniach posagowych, to jest tak naprawdę produkt dla też tych osób trochę gorzej sytuowanych, którym się wydaje, że ich nie stać, dlatego że systematyczność, odpowiednio założony czas może spowodować, że niewielkim kosztem jesteśmy w stanie odłożyć kilkadziesiąt, a czasami nawet kilkaset tysięcy. Prosty przykład, no dostajemy pięćset plus, od pewnego czasu osiemset plus, ale zostańmy przy pięćset plus, bo akurat mam to policzone, tak? Przy dziesięcioletnim horyzoncie oszczędzania mamy siedemdziesiąt, prawie osiemdziesiąt tysięcy na koncie w tym momencie na dziecko, na jego start w dorosłość. Przy dwudziestu latach, gdybyśmy na taki horyzont zaplanowali oszczędzanie na dziecko, to już jest ponad dwieście tysięcy. Robi się y, kawał grosza i dwieście tysięcy jest już na studia europejskie, zdecydowanie.
No to już tak, na te studia za granicą.
Na polskie to nawet z lekką górką, no bo tak my robimy raport corocz-, corocznie dotyczący kosztów studiowania. Wychodzi nam, że jeśli chcemy studiować w miejscu zamieszkania swoim, e, nawet w opcji publicznej uczelni, bo to nie jest tak, że studia są bezpłatne w stu procentach, no to tak około czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy powinniśmy mieć na start jako młody człowiek, który chce studiować na e, publicznej uczelni.
No, absolutnie nie.
Jeśli wchodzą w grę e, prywatne uczelnie, no to już liczymy to znacząco wyżej. Jeśli chcemy iść w kierunki medyczne, no to możemy mówić nawet o inwestycji około czterystu tysięcy na polskich prywatnych nie, uczelniach w skali pięcioletniej.
A nam się wydaje, że te studia takie bezpłatne, jakoś to będzie.
Sześcioletniej.
Czyli to nie jest tak, bo fajnie, że to policzyliście.
To nie jest tak. Liczymy i liczymy to nie tylko czesnym, ale tym, że kosztują nas podręczniki, kosztuje nas miejsce zamieszkania, kosztuje nas życie po prostu, bo jeśli mieszkamy u rodziców, to to jest trochę inaczej, ale wielu z nas, znaczy wielu z nas podjęło taką decyzję parę lat temu, ale nasze dzieci też być może będą chciały podjąć taką decyzję, że ten krok w dorosłość zaznaczą też tym, że będą studiować zamiast w Warszawie, na przykład w Lublinie czy w Krakowie.
No, albo po prostu tam się dostaną na uczelnię, bo to też tak, albo tam jest ten wymarzony kierunek, bo to też nie jest tak, że wszędzie wszystko.
Albo tam się dostaną na uczelnię.
Na Akademii Morskiej określone kierunki, na Akademii Górniczo-Hutniczej inne, więc
I też jest, do, dochodzi do tego konkurencja. Bo to nie jest tak, że przychodzę i od razu studiuję to, co chcę, co jest dla mnie wymarzonym kierunkiem.
no dokładnie. A zagraniczne studia, powiedz, jak, jak na to spojrzeliście, jeśli chodzi o te finanse potrzebne do tego?
Jak spojrzeliśmy na finanse, dokładnie tak samo. Komunikację policzyliśmy, średnie koszty zamieszkania, w zależności od tego, czy to są akademiki, jeśli są w danym kraju akademiki, czy to są prywatne kwatery, czy to jest mieszkanie wieloosobowe. Nie będę podawać dokładnych kosztów, bo absolutnie nie jestem tego w stanie spamiętać, ale bardzo polecam nasz raport, który jest udostępniony na stronie Aegona po prostu. Raport kosztów studiowania w Polsce i za granicą, gdzie jest to policzone dokładnie. Liczyliśmy siedem krajów łącznie. Wybraliśmy kraje europejskie, które są najczęstszym kierunkiem wybieranym przez absolwentów z Polski. Dodaliśmy do tego Wielką Brytanię, która swoją drogą jest na drugim miejscu cały czas tego miejsca zagranicznego, gdzie chcemy studiować. Na pierwszym jest Holandia, co jest dość dużą ciekawostką. I dodaliśmy do tego Stany Zjednoczone.
Bo coraz więcej osób tak myśli o tym.
Oczywista Coraz więcej i nie coraz więcej. Stany są dość ciekawe, bo pandemia spowodowała, że tam liczba w ogóle zagranicznych studentów im spadła i oni tak naprawdę dobijają do tego, co mieli przed dwa tysiące dwudziestym rokiem.
A,
Ale Stany Zjednoczone są taką oczywistą oczywistością, że to są najlepsze uczelnie na świecie, niezależnie od rankingu, według którego to zbadamy. Czy to będzie lista szanghajska, czy jakikolwiek inny, to jednak to będą uczelnie, które będą w topce przede wszystkim.
czyli jak chcemy ustawić to nasze dzieciątko maleńkie, kochane, to nie wtedy, kiedy ono ma osiemnaście lat, bo to może być już za późno, tylko wtedy, kiedy ma ile lat, kiedy powinniśmy o tym pomyśleć.
Tylko w idealnym świecie, w idealnym świecie tak naprawdę tuż po urodzeniu powinniśmy o tym pomyśleć, no bo mówimy to o horyzontach dziesięcio-, piętnasto-, dwudziestoletnich, bo mamy, w zależności od ubezpieczyciela mamy różne podejście też do tej polisy posagowej, że czasem to ograniczamy wiekiem dziecka, że wkracza on w pełnoletność albo nie wiem, osiąga dwadzieścia lat, dwadzieścia pięć lat i wtedy ma wypłatę tych zgromadzonych pieniędzy, albo właśnie czasem trwania polisy, która no minimum trwa pięć do dziesięciu lat, więc jest też jedno ograniczenie dodatkowe, wiek dziecka, bo część polis dopuszcza taką możliwość, że dziecko nie może mieć więcej niż piętnaście lat, żeby zacząć oszczędzać. Ale no osobiście rekomenduję znacznie wcześniej. No widzimy, dziesięć lat oszczędzania pięćset złotych to tylko osiemdziesiąt tysięcy.
W perspektywie studiowania w Stanach, gdzie koszty roczne, roczne mogą nawet osiągać roczne czterysta tysięcy złotych, to nie wystarczy.
To nie wystarczy. Więc dbajmy o to, budujmy kapitał mądrze, bo ten kapitał to nasze dzieciaki, no ale my też musimy je wyposażyć w odpowiednie pieniądze, żeby ten start miały dobry, bezpieczny. No, pogadałyśmy o tych dzieciakach.
Pogadałyśmy o dzieciakach.
Dzięki wielkie.
Dzięki.